Słuchajcie, jestem w popularnej Asdzie, czyli duży market angielski i chciałem Wam pokazać polskie stoisko z polskimi produktami w tym markecie przed świętami. Zobaczcie, jakie są ceny i co tutaj można ciekawego dostać z takich produktów, z których można sobie coś ugotować. Majonez kielecki dwa dziewięćdziesiąt osiem, koncentrat pomidorowy taki mały, o, mały, ketchup wymiotło, mąka funt czterdzieści osiem, kasza gryczana funt czterdzieści trzy, bułka tarta funt zero trzy, cebulka smażona, cebulka smażona, tak, kucharek, wegeta, yy, przyprawy są po czterdzieści cztery pensy. Tu mamy pasztety, klasik musztarda pięćdziesiąt osiem pensów, yy, rosół drobiowy siedemdziesiąt cztery. I to, co nas najbardziej interesuje przed świętami, to są kapusta. O, kapusta Moryń funt czterdzieści osiem. O, gołąbki, yy, ogórki. Na przykład mleko funt szesnaście za litrowe mleko. I obojętnie i tymbark, grześki. No i takie to są ceny. Czy dobrze, czy mało, porównamy sobie z polskim sklepem, w którym będę w następnym filmie. Za chwilę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.